Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Call of Duty 1. I musicie mi naprawdę wybaczyć to, w jakiej ta gierka jest rozdzielczości, albowiem gra nie oferuje rozdzielczości w takiej, jakiej ja gram. Nie oferuje proporcji 16:9, 1920 na 1080, Full HD. Tutaj widzicie, gram na jakimś skrakowanym serwerze, ale grę mam oryginalną i tutaj chcę się wam pochwalić. Gra z 2003 roku. Jeszcze nawet jest naklejka Neostrady, <laughs> reklama Neostrady Telekomunikacji Polskiej, dzieci Neo wtedy właśnie wchodziły na rynek. Słuchajcie, wasz temat numer 6, ale może zanim zacznę o nim mówić, to powiem o tym, że tą grę było niezwykle trudno nagrać, było naprawdę wiele problemów. Nie mogłem nagrywać przede wszystkim na żywo, bo gra mi strasznie skakała, nieważne czy włączyłem Frapsa, czy włączyłem mój normalny program, czyli Mirrorless Action. To po pierwsze. Po drugie, no musiałem nagrać demo. Kiedy zaczynałem nagrywać to demo za pomocą Mirrorless Action, to w ogóle się nie nagrało. Już wcześniej musiałem zresztą zainstalować Frapsa. Frapsem się nagrało, ale Fraps podzielił mi na fragmenty 3-minutowe wszystko, więc połączenie tego w Adobe Premiere Pro nie stanowi jakiegoś wielkiego problemu, natomiast naprawdę ogromne problemy sprawia pierwsza część Call of Duty, zresztą wiadomo, ja mam Windows 8.1, mam inne DirectX-y, itp. Itd., zupełnie inne ustawienia, ta gierka jest już naprawdę stara i wiekowa, no ale mimo wszystko udało mi się nagrać, ale no jak sami widzicie, ten ekran jest po prostu kwadratowy, bo taka rozdzielczość jest w grze. Zresztą nie chciało mi się kombinować, być może dałoby się odpalić Full HD, nie mam zielonego pojęcia, ale jest już godzina 2 w nocy, ja to dla was nagrywam. Dla was nagrywam komentarz na temat i słuchajcie, idziemy do meritum. Otóż dzisiejszy komentarz zaproponował nie kto inny jak XFragsHD, którego tutaj serdecznie pozdrawiam, 34 łapek w górę. I temat brzmi, jak gracz powinien spędzić wakacje, grać więcej niż dotychczas, czy może oderwać się od komputera? Gamescom to świetna okazja, aby połączyć te dwa aspekty. Nie wiem, Dlaczego Gamescom jest świetną okazją, aby połączyć, no jeszcze pytanie, które dwa aspekty, tak? Ale wydaje mi się, że chodziło ci o to, że no tak, grać i oderwać się od komputera. Gamescom to nie jest po pierwsze granie, a po drugie nie oderwiemy się od komputera patrząc, ponieważ no Gamescom nie jest transmitowany, zresztą Gamescom już był, tak? Gamescom nie jest transmitowany i nie był transmitowany w telewizji na przykład, ale na live streamach, tak? I mimo wszystko siedzimy przed komputerem, ale jak gracz powinien spędzić wakacje? Słuchajcie, jak ja mam wolne, to nakurwiam w gierki. Bez żadnego tutaj kitowania, gram ile wlezie. Kompletnie. Poświęcam praktycznie cały swój wolny czas. Oczywiście odkąd mam dziewczynę, która mimo wszystko również jest graczem i dzisiaj grała w Sims Średniowiecze. Ja zresztą też grałem w Sims Średniowiecze, zajebista gierka. <laughs> No właśnie, ona też jest zresztą graczem, no ale mimo wszystko, jeżeli mam wolne, no to można gdzieś sobie wyjść, prawda, coś zjeść na jakiegoś fajnego burgera, nie do McDonalda ani Burger Kinga, tylko takiego prawdziwego burgera. W Warszawie jest kilka tego typu knajp, w którym można naprawdę zjeść zajebiście dobrą, wypieczoną sztukę mięsa w bułce, do tego jakieś dodatki. Także można gdzieś sobie wyjść, natomiast ja faktycznie bardzo dużo czasu spędzam przed komputerem, mając wolne albo na przykład będąc chorym, tak, no to jest dla mnie odpowiednik wakacji. Oczywiście wasi rodzice by tego nie pochwalali, tak? Jeżeli macie wakacje, powinniście gdzieś wyjechać. Na jakieś kolonie, na jakiś obóz. Kolonie są dla mniejszych wiekowo, młodszych wiekowo, obóz jest dla starszych wiekowo. Taki był przynajmniej kiedyś podział, nie wiem jak to teraz wygląda. W każdym razie warto gdzieś naprawdę wyjechać na 2 tygodnie, oderwać się od komputera. Wiadomo, no, mimo wszystko wzrok się niszczy przy kompie, mimo wszystko obrastacie tłuszczem, ja jestem dobrym przykładem tego. Wzrok też czasami jak gram na przykład 12 godzin, to już praktycznie wysiada, naprawdę potrzebuję odpoczynku. Warto też sobie czasami fundować ćwiczenia na wzrok, na przykład jak macie jakiś przedmiot, dajmy na to, nie wiem, zapalniczkę, to po prostu skupiać spojrzenie na jakimś dalszym albo bliższym punkcie, ponieważ jeżeli gapimy się w ekran, to mamy takie wrażenie, że gapimy się gdzieś w dal, ale to jest ciągle tak jakby wzrok jest zogniskowany w tej samej odległości, tak? Natomiast właśnie w ten sposób ćwiczenie na jakimkolwiek obiekcie, czy to jest zapalniczka, czy coś innego, nie palcie, to jest dobre ćwiczenie dla wzroku i żeby sobie po prostu trochę odpoczął. Oczywiście nie mówię o śnie, no ale mimo wszystko w wakacje, po tym jak wyjedziemy gdzieś na kolonię albo na obóz, kompa oczywiście zaczyna brakować, W sumie do internetu dostęp mamy przez komórki, tablety. Zapewne można wziąć też PSP, Sony Vita, PlayStation Vita to się nazywa. Nie wiem, no w każdym razie chodzi o takie małe konsole, no albo PlayStation, albo jakiejś innej firmy, także też można w sumie grać na takim obozie, no ale ludzie, którzy na tym obozie pracują, zapewniają nam też dosyć duży dopływ rozrywki. Ostatnią rzecz to też słyszałem o seks obozach dla nastolatków, a mianowicie wyjeżdżacie sobie gdzieś na przykład do Grecji i dajmy na to młode dziewczyny lat 17, 16, 15 puszczają się z obcokrajowcami za jakieś eurasy, za które potem kupują dżinsy. Ale to jest generalnie patologia współczesnej młodzieży. Oczywiście nie wszyscy tacy są, no wiadomo, że ja tutaj nie mówię o wszystkich, ale są tego typu obozy. <laughs> Nie, raczej nie radzę wam jechać na coś takiego. Ale na pewno można dobrze zarobić. Hajsy z obozów, seks obozów. W każdym razie, no tak, no, wakacje to jest czas dla was, to jest czas wolny, aktywność, ale również i granie przed komputerem. Ja myślę zresztą, że jeżeli jest rok szkolny, to tego czasu nie ma aż tak bardzo dużo, chyba że siedzicie do późna, tak jak ja na przykład siedzę w tej chwili do 2:00 w nocy, jeszcze czeka mnie render tego filmu. Ale też czasami się zagrywam do późnych godzin. No ja w każdym razie swoje wolne, kiedy mam jakiś urlop, ewentualnie kilka dni wolnego, to spędzam grając. Jeżeli na przykład jadę na działkę z rodzicami, to również, <laughs> znaczy do rodziców na działkę, to również zdarzyło mi się, chyba za każdym <laughs> razem, oprócz pierwszego, bo za pierwszym razem nie pomyślałem o tym, ale potem za każdym razem, słuchajcie, brałem sobie monitor, ten właśnie mój główny monitor oraz konsolę PlayStation 3 i tam nakurwiłem w gierki na świeżym powietrzu, także słuchajcie, słonko, piwko, papierosek, monitor i kurczę jazda Killzone na przykład, albo Uncharted cały przeszedłem, chyba Uncharted 2 albo trójkę, już nie pamiętam dokładnie. Także to też jest swego rodzaju relaks, no ale oczywiście nie cały czas, tak? No matka mówi, o weź się od tego kompa, od tej konsoli, chodź na ryby, chodź popływać, czy coś tam z psem również trzeba trochę pohasać, no bo wiadomo, zwierzę musi się wyszaleć. Także no nie cały czas również grałem, tak? No, ale odpowiadając już tobie, Dominik, na to pytanie, jak gracz powinien spędzić wakacje, grać więcej niż dotychczas, czy może oderwać się od komputera, no trzeba to sobie podzielić, tak? Jak powiedziałem, obóz, kolonia to jest jedna sprawa, a potem jak się na przykład wróci do domu, to można sobie ponaparzać przez, nie wiem, 2 tygodnie ostatnie wakacji, 3 tygodnie ostatnie wakacji, więc myślę, że <clears throat> w ten sposób to jest całkiem dobre spędzenie czasu i pogodzenie swojej pasji, swojej przyjemności. Powiedzmy z pewnym takim obowiązkiem wobec swojego, no nie wiem, organizmu albo wypoczynku, tak? Chociaż oczywiście obóz albo kolonie również mogą stanowić źródło bardzo dużej przyjemności. Seks obozy!
Seksobozy. Ale nie o tym mówię akurat. No, w każdym razie możecie poznać wielu ludzi, również graczy spotkać. Tak, oni również jeżdżą na takie obozy, także możecie się razem ze sobą integrować wieczorem przy, nie wiem, jak macie wspólny pokój. Nie wiem, kurna, jak to teraz wyglądają te wszystkie obozy, ale u mnie to było tak, no, że był no, wspólny pokój, tak, no oczywiście nie wszyscy tam 3-4 osoby albo dwójka to bardzo rzadko było, ale no nie wiem, 5 osób albo 4 osoby w jednym pokoju, rozmowy do późna w nocy, także można się wymienić, a w CS-ie skaczę, tak, tutaj bunny hopping, nie, w CS-ie nie można skakać, nie, powymieniać się jakimiś doświadczeniami, także to też jest całkiem spoko sprawa. Kurna, ten gameplay jest cholernie długi, jeszcze mamy 5 minut. Tak, słuchajcie, może ja generalnie powiem o pierwszej części Call of Duty, o tym, co właśnie w tej chwili widzicie na swoich ekranach monitorów, takiej dziwnej kwadratowej rozdzielczości. W każdym razie jest Call of Duty. Pierwsze Call of Duty jest to dla mnie gierka po prostu kultowa, tak? Jedna z takich gier, która jest dla mnie legendą i zawsze pozostanie żywa w moim sercu. Tak jak powiedziałem, rok 2003 i niesamowita przygoda w trybie single player. To było coś po prostu super. Można było pojeździć czołgiem, postrzelać się w bitwach czołgowych, że tak powiem. Ja tą gierkę przechodziłem multum razy, wiele razy, 4-5 razy, a naprawdę jest bardzo mało gier, które tyle razy przechodziłem. Czuć było taki klimat wojenny, tak? Ponieważ no, gra polega na tym, że się po prostu walczy na froncie. Wciela się w rolę zarówno aliantów, jak i żołnierzy Związku Radzieckiego. W tamtych czasach, kiedy ja w to grałem po raz pierwszy, ja byłem po prostu zafascynowany tym wszystkim, co udało się tutaj Activision pokazać, ten cały klimat wojenny. Ja naprawdę się czułem, jakbym prowadził jakąś potyczkę, mimo że w tej chwili ta grafika oczywiście jest kompletnie nierealistyczna i śmiechu warta. Jednak w tamtych czasach naprawdę było super, super się w to grało, tak? Była to moja chyba taka pierwsza prawdziwa, fajna gra wojenna, w którą się niesamowicie wciągnąłem. Jeżeli chodzi o multiplayer, nigdy w życiu wcześniej nie grałem Call of Duty 1 multiplayer. Dopiero to wy i to, że skusiliście się, aby wybrać tą właśnie część, żebym w nią zagrał w waszym temacie. Zresztą pod tym filmem również będę w komentarzu zadawał pytanie, którą część Call of Duty chcielibyście zobaczyć. Dzięki wam miałem okazję właśnie zagrać w multiplayer Call of Duty 1.
I muszę wam powiedzieć, no dosyć dziwne <laughs> to było, ponieważ praktycznie nie strzela się z przybliżenia, tylko ciągle się pruje, przynajmniej na bliskie dystanse z biodra, a w najnowszych częściach, w nowszych częściach Call of Duty oczywiście ten, który przybliży i przyceluje, ma nad wami niesamowitą przewagę. Tutaj pruje się z biodra i myślę, że na tym się znacznie lepiej wychodzi, bo na początku dosyć grałem tragicznie, ale potem już zacząłem rozumieć, jak to wszystko działa. Bunny hopping jest kompletnie na porządku dziennym i można skakać wokół siebie i strzelać z tego biodra. Jeżeli zabijecie przeciwnika, albo jeżeli zabiją waszego towarzysza broni, to po każdym kolesiu zostaje apteczka. Zresztą właśnie zdrowie się tutaj nie regeneruje, mamy pasek zdrowia, który należy uzupełniać ewentualnie apteczkami po poległych żołnierzach. Po prostu się na nich nachodzi i ta apteczka automatycznie się wchłania, tak jak jakaś maść na hemoroidy czy coś takiego. No, tak. I jeżeli chodzi o bronie, to mamy do dyspozycji po 4 bronie dla każdej nacji, granaty. I to jest w sumie wszystko, tak? Żadnych gamerów, żadnych min, żadnych wymyślnych innych super rzeczy. Oczywiście nie ma kill ani score streaków. Nie wiem w sumie, w której części to zostało wprowadzone, szczerze mówiąc. Także <coughs> Jezus Maria, to jest zupełnie inne doświadczenie od tych Call of Duty, do których jestem, powiedzmy, przyzwyczajony, tak? I naprawdę fajnie było pograć. Co do samej rozgrywki, słuchajcie, to na początku byłem po stronie Amerykanów, aliantów. A to byli Amerykanie. A pod koniec, no, pod koniec przerzuciło mnie do Niemców. I niestety, słuchajcie, <coughs> cholera jasna, niestety, słuchajcie, trafiłem na cheatera. Cheatera mogliście zobaczyć na pierwszym killcamie. Możecie się cofnąć w gameplayu i cheatera będziecie mogli zobaczyć na jednym z ostatnich killcamów. Chyba akurat tutaj. Za chwilę będzie ten cheater. Nie mam zielonego pojęcia, po co jakikolwiek koleś oszukuje i cheatuje w tą grę, stosuje jakieś wallhacki, aimhacki, itp. Itd. To jest zupełnie niesamowicie denne, jak zresztą w ogóle jakiekolwiek inne cheatowanie, tak? Ale zawsze mi się wydawało, że cheaterzy poprawiają swój nastrój poprzez oszukiwanie w grach, w których jest bardzo dużo osób. Zresztą no, tutaj było kilka serwerów, ale żaden z nich nie był zapełniony, tak? Także mnie totalnie zaskoczyło, że jest tutaj oszust, pieprzony, cholerny cheater, który musi podreperować swoje ego. Zresztą to a propos cheatowania, to jest rzecz na kolejny temat. Jeżeli będziecie chcieli zaproponować właśnie temat kolejny, piszcie przed komentarzem literkę T w nawiasie kwadratowym i komentarz, który otrzyma najwięcej łapek w górę, będzie tematem przeze mnie poruszonym w następnym odcinku Call of Duty Wasz Temat. A gameplay zbliża się ku końcowi. Miałem naprawdę bardzo fajny wynik. Dzięki wam wielkie, do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się, hej, hej.